Witam Cię serdecznie, będą Cię ludzie cisnąć, gnoić, pomiatać i tak dalej. Pytanie do Ciebie, czy byłeś kiedyś w kinie? To czy Ty to przyjmiesz, to już jest inna sprawa. Ludzie mają prawo do tego, że tak było, jest i będzie. Trzymaj się, wspaniałego dzionka. Witam Cię serdecznie w piątek piątunio. Nagrywam dla Ciebie oczywiście króciuteńki filmik na Twoją prośbę, którą piszecie do mnie w komentarzach, więc dzisiaj będziemy troszeczkę rozmawiać bardzo krótko w punkcikach oczywiście o opinii o innych ludzi, czy ta opinia jest ważna, czy nieważna. Oczywiście nie trener, nie coach, nie lekarz, to chcę, żebyś zawsze pamiętał, bo może oglądasz pierwszy raz mój film, więc tyle w temacie. Zaczynamy! Mój drogi, moja droga, są trzy typy ludzi. Pierwszy typ ludzi to są ludzie, którzy generalnie po prostu nie robią nic. Żyją z dnia na dzień, czekają na to, co im po prostu dzień przyniesie i tak sobie po prostu żyją. Tyle w temacie. Więc ci ludzie nie muszą się kompletnie przejmować opinią innych, bo oni tak nic nie robią, więc po prostu żyją to, co im przyniesie los, przyniesie dzień, przyniesie im świat, przyniesie im życie, więc będzie jak będzie, damy radę. Drugi typ ludzi to są ludzie, którzy próbują coś robić, ale niestety najczęściej się po prostu poddają, nie są systematyczni, nie są konsekwentni i tak naprawdę nie osiągają do końca nic, co by chcieli osiągnąć, ponieważ na przykład właśnie przejmują się opinią innych. Dlatego też ci ludzie przez tą często opinię, bo o tym dzisiaj rozmawiamy, rezygnują ze swoich marzeń, ze swoich celów. Koniec tematu. Trzeci typ ludzi to ludzie, którzy co? Którzy naprawdę coś osiągają, którzy naprawdę coś robią. I będąc takim człowiekiem, musisz być przygotowany na to, że spotka cię krytyka, spotka cię hejt, będą cię ludzie cisnąć, gnoić, pomiatać i tak dalej. Zaraz ci udowodnię, dlaczego tak jest. Ale tych ludzi ta opinia najbardziej dotyczy. Bo generalnie ludzi, którzy nic nie robią, no to co, to idzie tam przez życie, tyle. Ci, co próbują coś robić, jedna opinia, dobra, poddaje się, on się już też nie ma niczym przejmować. A osoby, które się jednak rozwijają, idą do przodu, mają cały czas falę krytyki. Punkcik drugi. Pytanie do Ciebie, czy byłeś kiedyś w kinie? Dlaczego o to pytam? No bo jeżeli byłeś kiedyś w kinie, to byłeś po prostu na jakimś filmie, na jakiejś bajce i tak dalej. I teraz odpowiedz mi na proste pytanie. Czy będąc w kinie, na jakimkolwiek filmie, jako widz tego filmu, masz prawo ocenić, czy ten aktor dobrze zagrał, czy ten film ci się podoba? No oczywiście, masz do tego prawo, bo jesteś widzem, oglądasz film konkretny i dajesz swoją recenzję, ten aktor jest głupi, ten źle zagrał, ten film jest głupi, tra, ta, ta, ta i ktoś po prostu ma do tego prawo, żeby cię ocenić. Więc jeżeli zaliczasz się do grupy numer 3, czyli do ludzi, którzy coś robią, czyli coś osiągają, mój drogi, to wyobraź sobie teraz, że jesteś właśnie w kinie. Tylko że jesteś w kinie w ekranie, albo robisz spektakl czy cokolwiek, czy to będzie teatr, czy kino, ale zostajmy przy kinie i grasz główną rolę w filmie.
Nieważne, czy to jest twoja rola prawdziwa, czy taką ci narzucili, nie ma żadnego znaczenia. Widz, który cię obserwuje, ma prawo ocenić cię, jak tą rolę wykonałeś, jak zagrałeś, czy ten film był dobry, czy nie był dobry. I mój drogi, moja droga, dokładnie to samo jest w życiu. Jeżeli idziesz do przodu, cały czas coś robisz i cały czas się rozwijasz, to będziesz miał krytykę, będziesz miał hejt i tak dalej. I jak najbardziej to jest okej. To nie ma nic z tym złego. To, czy ty to przyjmiesz, to już jest inna sprawa i może inny temat filmu. Jak będziesz chciał, to taki film na ciebie nagram. Natomiast musisz się nastawić na to. Dlaczego? Ponieważ to ty wychodzisz na scenę, to ty grasz główną rolę i inni ludzie cię po prostu obserwują. I będziesz dostawał krytykę. Lepszą, gorszą, będziesz dostawał hejt, ciśnięcie i tak dalej, ale również będziesz dostawał fajną opinię, coś dobrego. Jeżeli jednak nie chcesz tej krytyki, boisz się tego, nie możesz sobie z tym poradzić, to po prostu zejdź ze sceny i wejdź do tych ludzi typu 2, którzy zaczęli coś robić, ale się właśnie poddali i nie robią dalej nic. Albo wejdź całkowicie do typu ludzi numer 1, którzy nic nie robią. I czym ty się będziesz przejmował? Jak ty nic nie będziesz robił ze swoim życiem, tylko będziesz żył z dnia na dzień, to cię nikt nie będzie krytykował, hejtował i tak dalej. No, coś tam może będzie, ale już nie w takim stopniu. Wychodząc na scenę, czyli robiąc coś w swoim życiu, doświadczając, zmieniając coś, ulepszając, idąc z dnia na dzień, po lepsze jutro, będziesz oceniany, krytykowany i hejtowany, ale również będziesz dostawał dobre, fajne, pozytywne opinie, komentarze i tak dalej. Dlaczego? Ponieważ jesteś na scenie i będę Ci to powtarzał cały czas, żebyś mógł to zrozumieć. Jeżeli coś robisz, wychodzisz na scenę, ludzie mają prawo do tego, żeby Cię ocenić. Dziękuję. Czwarty punkt. Ja nigdy nie gadam o polityce, o religii, o tym wszystkim, ale dzisiaj wrzucę jeden temat religijny, bo mówię o jednym człowieku. O Jezusie. Jezus Chrystus. Czy Jezus Chrystus, zadaj sobie takie pytanie, czy to był dobry człowiek, czy to był zły człowiek? Nie oceniam. Mimo tego, że mam do tego prawo, bo on zaczął działać. Był kimś, kogo ludzie obserwowali, z którego brali przykład, ale uwaga. Nawet Jezus miał swoich fanów, którzy go tam wielbili, kochali, za nim szli, ale miał też przeciwników swoich, którzy go nienawidzili i robili mu pod górkę. Więc zadaj sobie proste pytanie. Czy jesteś lepszy niż Jezus? Zrobiłeś więcej dobra niż On? No nie wiem. Nie mi to oceniać. Więc jeżeli on dostawał krytykę, on dostawał hejt i jeżeli on coś ogarniał dobrego, nikogo nie krzywdził, robił coś dobrego na świecie, a jednak ludzie go cisnęli, to nic innego, mój drogi, moja droga, Że nie masz się czemu dziwić, bo on wychodził do ludzi, czyli coś robił. Ale ludzie, którzy go obserwowali, którzy za nim szli, to byli ludzie, którzy nic nie robili, tylko chodzili i obserwowali i krytykowali, oceniali. I więc jeżeli jesteś w typie numer 1, to jesteś właśnie tym człowiekiem, który ocenia, krytykuje i tak dalej, bo sam w życiu nic nie osiągnął. Jeżeli są też ludzie tam, którzy szli za nim, ale próbowali coś zrobić, ale im nie wychodziło, bo się za szybko poddawali, to może było właśnie spowodowane tym, że jeżeli też wychodzili przemawiać, a ludzie, o i gadasz głupoty, jesteś zły i w ogóle zejdź stamtąd, oni się po prostu poddawali. Ludzie, którzy się nie poddają, którzy wiedzą, jakie mają cele, jakie mają marzenia, którzy wiedzą, po co idą, wiedzą, do czego dążą, się nie poddają, ale są przygotowani na falę krytyki, hejtu, ciśnięcia, jak i też na dobre słowa, na dobre komentarze i na fajną opinię. Tyle. Piąty punkcik. Robisz coś dla siebie i tobie się ma to podobać, a nie innym. Moi drodzy, króciuteńko teraz. Przestańcie przejmować się opinią innych ludzi. Napisałem też o tym w książce, więc rzucę ci mały tip. W momencie, kiedy ktoś nie płaci twoich rachunków, nie zawozi ci dzieci do szkoły, do przedszkola, nie pracuje za ciebie, nie utrzymuje cię, nie robi za ciebie nic, no to po co ty się taką osobą przejmujesz? No dobra, no jeżeli jesteś w sytuacji, że ktoś jest twoim panem, daje ci pieniądze na wszystko i rządzi tobą, bo tak chciałeś, ale masz zapewnione wszystko, okej. Ale w momencie, kiedy ktoś nie płaci twoich rachunków, nie zajmuje się twoim życiem i to nie przejmuj się tym. Dlaczego? Bardzo prosta rzecz. Zobacz, ile różnych rzeczy było w internecie. Gdzieś ktoś zrobił coś głupiego, zrobił jakiś skandal totalny, nie chcę mówić nazwisk i po prostu ta osoba była mocno rozdmuchana. Minęło 2-3 miesiące, ta osoba wchodzi z czymś nowym i jest noszona na rękach, o tak to powiem. Osoba, która zrobiła coś strasznego, nie wiem, jakiś seks publiczny czy cokolwiek, że ludzie nią gardzili nim i tak dalej, czy coś ktoś innego odwalił głupiego, za 2-3 miesiące ludzie tego już nie pamiętają. Więc sam sobie odpowiedz, czy warto się czymś przejmować? To, co mówią inni? Kompletnie nie. To jest twoje, to się ma tobie podobać i robisz coś dla siebie lub dla swojej rodziny, dla najbliższych. Więc nie przejmuj się tym. Nie ma to kompletnie żadnego sensu i zadaj sobie takie pytanie. Czy przejmowanie się opinią innych ma jakiś sens? Tak. W momencie, kiedy to jest konstruktywna krytyka od odpowiedniego człowieka, który coś w życiu osiągnął, tylko że on cię nie zhejtuje, on cię nie pociśnie, on ci da opinię albo konstruktywną krytykę, gdzie on ci podpowie, pomoże, co robisz źle albo jakie robisz błędy, żebyś wyszedł na wyższy poziom. I tylko tyle. Punkt ostatni. Tak było, jest i będzie. I nic z tym nie zrobisz.
Nic z tym nie zrobisz. Tak było, jest i będzie. A co ty z tym zrobisz, to już jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. Także taki króciuteńki film dla ciebie dzisiaj ode mnie. Jeżeli masz w swoim życiu taką sytuację, że przejmujesz się opinią innych ludzi, więc myślę, że w tym film w jakikolwiek sposób powinien ci pomóc. Ale najważniejsze, żebyś to, co tutaj powiedziałem do ciebie, zastosował i wdrożył w życie, bo inaczej to nie będzie działać. Tyle. Kończymy. Trzymaj się. Wspaniałego dzionka.